Siema, siema, witam was widzowie w postprodukcji. Ogólnie zostawcie łapkę w górę dla zasięgu widzowie, nie? Suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Dajcie komentarz Strażoki Galaktyki, to przypnę wam widzowie serduszko, nie? A ogólnie widzowie, też zachęcam was do kliknięcia linku w opisie na Instant Gaming. Nawet do 90% taniej giereczki znajdziecie widzowie, nie? A ja nie przedłużam i lecimy. Odgaszę se szluga, bo teraz walka z naszymi sobowtórami.
Trzymał!
Byłeś na takim gazie!
To serio było jedno z lepszych twoich przemówień. Na wzgrosz!
Hej, mgło! Tylko nie rób na parawan dla jakiejś ferajny!
To chyba tak nie działa!
Uuu, czuję, jak wzrasta napięcie! Znajdź przejście za posągiem, stargościu! Zło trzeba powstrzymać od środka!
Dobra.
Słyszałeś, Peter?
Tak, tak, tak! Coś o posągu!
To biegnę.
Rocket! Jeśli wysadzimy ten posąg od środka!
Ten otwór jest pełen wody, Quill! Znajdź mi inne wejście!
Kłaczuszku! Teraz jest czas na eksplozję!
Jak mam coś wysadzić, to znajdźcie mi wejście do środka!
Mogę działać! Znajdźcie mi cel!
Dobra, trzeba znaleźć wejście do środka. Tam.
Nie da się, by stworzyła coś przyjaznego?
Tam jest wejście.
Zrobiłaby złą wersję tego czegoś! Jak tamci!
Tu, Rocket.
Wasze cieniste
Rocket! Widzisz to, co ja?
Tak, tak, mogę tam wejść!
Dobra! Wysadźmy to badziewie w cholerę!
Nie wiem, jak długo zdołam nas trzymać w szachu, Peter!
Dobrze, Rocket. Morda wysadzona. Czy już po wszystkim?
A z pyska też mu wali?
Proszę, i jak?
Zadziałało? Chyba powinno!
To czemu ciągle z nimi walczymy? Z nami! Z nimi!
źródło w połowie zniszczone! Kłaczuszek musi dokończyć robotę!
O, flak! Widać nie wszedłem dość głęboko! Znajdź mi inne wejście, Quill!
Wystarczy chyba jeszcze jeden wybuch!
Nie! Quill, woda! Ja nie mogę! Jeszcze nie mogę!
Rocket!
Nie! Strzelamy! Kiedyś to się musi skończyć!
Coś musi chyba zatamować tą wodę, ale nie wiem co jeszcze.
Na twarz po...
Groot! Chłopie!
Mantis?
O nie, nie, nie!
Jedyny sposób, żeby go ocalić, to zniszczenie źródła tych drugich baz!
Co?
Posąg! Musimy rozwalić posąg!
Niemożliwe.
No weź, Rocket! Dasz radę!
Ty już oszczędzaj oddech!
To się nie skończy, Kłaczuszku! Będą walczyć, póki źródło nie zostanie całkiem zniszczone!
Rocket,
Serio, Rocket! Musisz ją wysadzić od środka!
przełam swoją tą.
Nie! Wolę zginąć strzelając niż tonąc!
A może by tak nie ginąć? Dopuszczamy tę opcję?
Przepraszam, okej, ale nie mogę!
Aż kurwa.
Peter!
Teraz Gamora.
Pomóż!
O nie!
Gamora!
Kłaczuszku, proszę!
Co? To nie moja wina!
To twoja wina, Rocket!
Dobra, Rocket, słuchaj! Wiem, że...
Zamknij się, Quill!
O, wchodzi, dobra.
Wiem, co muszę zrobić, więc po prostu zaprę się i to zrobię!
Poważnie?
Uważaj, Kłaczuszku!
Dasz radę, Rocket!
Poszedł.
Kłaczuszku?
Niech się uda, niech się uda, niech się uda! No, Rocket, dasz radę! Da radę, prawda, Mantis?
Nie wiem!
Mantis!
No, Mantis nie wie, mówisz.
Teraz to...
Rozwalone. Teraz moja kolej. Dobra.
Tak!
Dobra. Ta, dużo do końca rozdziałów. Jest ich 16, ja chyba jestem na 9. Czy tam 10.
Rocket?
Obczajcie. Ciągle żyję.
<laughs>
Nie wierzę, że zrobiłeś to dla nas.
No, jak zwykle dużo.
Wiesz, kumpel w potrzebie.
W końcu się przekonam co do wody, szczur.
Nie jeden.
Rocket, chłopie.
Możemy iść ocalić Draxa?
Ciepło. Bardzo, bardzo ciepło.
Chyba mamy wskoczyć w tę dziurę.
Skok wiary.
Średnio rozumiem, czego szukamy, ale jest tam na dole.
Dobra, dokończmy to, bo nie moczyłem futra na próżno.
Skok wiary.
Trzeba szybko! Czuję, jak kłamstwa Matrony nabierają tupetu w umyśle zielonerwusa!
Słyszysz, Quill? Twoja mała nabiera siły!
O tak!
No.
To tutaj! Byłam całkiem pewna, że znajdziemy to gdzieś na dole.
To wiesz już, czego szukamy?
Ładne miejsce.
Smutnego i smętnego stworzenia, skaleczenia lękliwie liżącego. O ile tu jest?
Na bank nakarmi nami tu coś paskudnego. Jestem tego pewien.
Tu jest spadek na dół, jednak tu nie ma nic.
Mamy spodziewać się walki?
Raczej tak. Niezbyt radzicie sobie z tą całą deeskalacją emocji.
Broń Mantis. Zróbmy to dla Draxa.
Nieważne, co tam jest. Jeśli odzyskamy naszego ponurego katatianina, wchodzę w to.
I wy też powinniście. Nie róbmy jaj. Jesteśmy strażnikami galaktyki do flarka.
<laughs>
Niby ja tak mówię?
Słyszałam to przemówienie tyle razy. A potem Gamora mówi coś w stylu...
Będziemy potrzebować Draxa?
Aha, a potem Kłaczuszek mówi...
Nie, ja się w to nie bawię.
A potem Kłaczuszek zwykle mówi... Jak coś mnie zje, to się srogo wścieknę, Quill.
To brzmi jak moje słowa.
Spokojnie, nikt nikogo nie zjada.
Dobre przemówienie.
Jesteśmy dom leczącego światła, źródło lekarstwa, pochodzenie mocy Rakera.
To kokon?
Mówiłem, że nakarmi nami wielkiego robala, a może to ona jest robalem, a to jej jakiś zewnętrzny gruczoł trawienny czy coś?
Może tak być, może tak być.
Wiesz, że to dziwne, prawda?
O, będzie dziwniej.
Dobra, to ja tam idę.
Och, obrzydliwe! Powiedzcie, że tylko Drax ma wejść do ohydnego jajca.
Nowe owce obłudnego opiekuna.
Ciekawe kto to, ciekawe.
Wykiwani wierni!
Orientuj się, ciućmoku! Ale
Nie znacie wagi waszego podłego wtargnięcia!
Ciekawe, ciekawe kto to, naprawdę.
Nie możecie poskromić Boga! Odejdziesz teraz w niebyt, natręcie!
A, to jest ta. No dobra, zielony. Teraz.
Mam cię.
Jebu tu! Walka olbrzymów.
A cóż to za podłe postępki?
Straszne paskudy z twojej zepsutej dyńki. Dobrze jest! To on! Aaron Wojłok! Nie, czekaj. Adolf Vostok? Ania Wojtek?
Adam Warlock?
To on! Tak, to złoty Pan Bóg!
Adam Warlock.
Czekaj no. To ta dawna Rakerowa święta maskotka?
Ma fason jak na trupa.
Nie przysłał was ów faryzejski pasterz?
My? Z Rakerem? W życiu! Chcemy mu przyskrzynić zad.
I co? Swoi. No, panie duży, ruszamy. No już! Te, gdzie giniemy, już się stały.
Czyli nie zginiemy. Dobrze nas Mantis poprowadziła.
Raker pół galaktyki przyprawił o kuku na muniu. Przyjaciela również.
A twój zad podmienił na nowy niebieski model.
To... Pomożesz? Mantis sądzi, że uleczysz Draxa.
Me święte leczenie to skryte spaczenie, pomyłka moja, której się wyrzekłem.
Ktoś go przełoży na nasze?
Mówi, że nie.
Aureolą niespełnienia otaczam ową ochronę.
Nie tym razem, złotko. Trzeba poskładać kawałki. Musicie być bliżej układanki.
To znaczy gdzie?
No tutaj oczywiście.
Musimy wejść do głowy Draxa chyba. Mantis nam to robi.
Ej, chwila, może to...
No dobra.
O w dupę, co?
To jak początek Odysei kosmicznej.
Próba wiary, zdobyte osiągnięcie.
Witaj w świecie astralnym, chraplordzie.
Teleportowałaś nas?
O nie! Wciąż sobie stoicie koło mnie. Połączyłam tylko wasze umysły.
Połączyłaś co?
Nie zgadzałem się na to, podróżniczko światu.
Nie przepada za pytaniem o zgodę. Ciągle tylko chyba to, albo los galaktyki tamto.
Nie spinaj się tak, panie bóstwo! Maczałeś złote łapy w tym bajzlu.
Co to ma niby znaczyć? Myślałem, że to on ma nam pomóc uleczyć Draxa.
Przyczyna i pomoc o podobnej postaci.
Przyczyna i pomoc podobnej postaci, czyli pomoże nam, ale w głowie Draxa. O. Ciekawe, co on tam ma w tej głowie, nie? Ciekawe.
Mantis, jak my mamy znaleźć Draxa?
Ta!
Chwila. Czy to Drax?
To jest jego głowa. <laughs>
Czyli wchodzimy w głowę Draxa. Dosłownie.
Zielonerwus gdzieś tam jest. Znajdźcie go i przekonajcie, żeby wrócił do rzeczywistości.
Mantis, powiedz proszę, że powinniśmy iść ku jasnemu światłu.
Raczej tak. Musicie dotrzeć w samo serce obietnicy Draxa.
Idź do światła!
Dużo głębiej niż ja zajrzałam.
Czekaj, jeśli tego nie widziałaś, to to się nigdy nie stało?
Idź, idź do światła.
Oby nie! Idźcie po prostu! A jak stracimy kontakt, słuchajcie Amy Windsock.
Ma na myśli ciebie.
Na to wygląda.
Amy Windsor. <laughs>
O rany, to jest obietnica Draxa? Moja była o wiele mniej ponura.
To tylko wejście. Biedak utknął tu, przeżywając na nowo utratę rodziny.
Strach i strata sprawiły, że stał się sutym kąskiem.
Co ty możesz o tym wiedzieć, Złotek?
Więcej niż wolę.
Złotek! <laughs> Zajebista ksywka, Złotek. Jest, Drax!
Jest i nasz wielkolud. Łatwo poznać.
To tylko echo, kłaczuszku. Część biednego zieloniaka nie przerwie kopania, dopóki nie pogodzi się z pogrzebem.
Nie tylko ja to słyszę, prawda? Wow. Czy to...
Thanos.
No i leci.
Za nim, Stargościu! Nie wiem, co tu będzie!
No, biegniemy. Drax!
Proszę, niech tam będzie coś większego!
Skok wiary za Draxem.
Drax?
Nie Drax. Thanos.
Nie spodziewałaś się rodzinnego spotkania, co, Gamoro?
Będzie cudownie.
Walka z Thanosem. O, mega zdolność tego, Rocketa.
Mam nadzieję, że jesteście równie gotowi jak ja.
Rocket. Czwóreczka. I dwójeczka. Gamora.
Bysio nam zbaraniał!
Ha! Nie taki z niego twardziel.
Ale łatwo! Witaj, Kaspelik, co tam słychać, jak ci dzionek
Coś jest nie tak.
Nie znacie zasad rządzących tą ziemią.
minął? O kurwa, dwóch teraz.
Co jest?
Dobra, to coś nowego.
Dwóch Thanosów!
Zgadza się?
Raczej bym pamiętała, że było ich dwóch.
Dwóch brzydali, dwa cele do ćwiczenia celności.
Ej, Złotek! Nie chciałbyś może pomóc?
Prowadzicie potyczkę z pustką. Próżne przedsięwzięcie.
Mówi, że nie.
Zaraz będzie miał przewagę liczebną.
To jakby nie mógł zostać zabity.
U mnie dzisiaj aktualnie dobrze, ale przez ostatnie dni było ciulowo.
Dla Draxa pewnie tak właśnie jest.
Poddajecie się obsesji biednego zielonka. Tylko odpuszczając, ruszycie dalej.
Teraz moja kolej.
Porzućcie tą obsesję. Ten znowu z tyłka kwiecie pleci.
Dobra, porzućcie obsesję, dobra.
Znowu! Uważaj, Quill!
Nie mogę!
Peter?
Wow! Hej, co się dzieje?
Ach tak! Dlatego nie mogłam widzieć!
Zabójca tytana. <laughs> Osiągnięcie, nie mogliśmy z nim walczyć. Dobra.
Mantis, zrobiliśmy coś, ale nie widzę Draxa.
Żeby choroba cię nie dojechała.
Mantis?
Mantis.
O, świetnie. W ogóle nie straszne. Chwila. Patrzcie.
Zakład, że szybciej dobiegnę do środka?
Nie tak szybko, malutka.
Dobra, biegniemy za nimi znowu.
Czekaj!
Dobra, w lewą stronę wtedy nie było przejścia, to w prawą
Ej, to oszustwo!
Mam wrażenie, że coś nie chce, żebyśmy dotarli do Draxa.
pójdziemy. No, ewidentnie.
Może to Drax nie chce, żebyśmy dotarli do Draxa. To znowu on!
Drax, brachu! Czekaj!
Drax.
Ganiać za głupcami.
<laughs> Ganiec za głupcami, no.
Słyszę cię, malutka.
Jak masz lepszy pomysł, to słucham.
Oh, a jak go już złapiemy, to co?
Pracuję nad tym.
W lewo, malutka.
Co? Ty mnie widzisz?
W lewo malutka, co? Ty mnie widzisz?
Jak na kogo...
Tam! Patrzcie!
Są.
Hej, jak to przegrałam?
Boś mą córką. Znów się bawiłaś w ogrodzie matki?
Obietnica matrony.
Polowałam.
Na piach?
Nie, goniłam to. Było za szybkie.
Tylko głupcy gonią. Łowczyni czeka. Zna dobry moment.
Drax.
Tato, w porządku?
Drax, tu jesteśmy, popatrz się.
Kamaria, czas wracać do domu!
Co to flurwa jest?
Drax.
Tak, mała. Matka czeka.
Nie wiem, ja nie wiem dokładnie, musisz Assassina się dopytać.
Ty pokrętny sukkubie! Wyrzeknij się łupu!
To chyba koniec sielanki.
Co to do szuja?
Złowrogie zjawy! Zduście ich źródło, zaś ja poszerzę przejście!
Wyłażą z tych gniazd!
Mi się zdaje, że trzeba gniazda zniszczyć. Albo i nie? <laughs> Nawalamy, skaczemy na nich. <laughs> Lepsze niż strzelanie, trzeba ich deptać.
Jedna poszła!
Ruch się, waka! Rozbijcie resztki, a utoruję ujście!
Dobra, biegniemy.
Muszą być jakoś związane z tą odciętą drogą.
Nie ma bata, coś nas nie dopuszcza do
Quill, załatwiłeś te gniazda?
Ustań się wreszcie!
Draxa!
To chyba znaczy, że nie!
Już dwa!
Nie rezygnuj!
Dobra, ja skaczę po nich, nie? Jak są, pa.
A co to ma być?
Hopa! Hopa!
Ja bym je puścił w bumę!
Hopa! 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 Hopa!
Następny do puszki!
Dobra, ja zaraz ginę. Podleciałbym. Dobra, wszystko.
Zaraz zacznie zasysać nas do środka!
Ani się waż! Nie będę wyciągał potem drzew z futra!
Wszyscy cali?
Zależy, co masz na myśli.
No to mieliśmy okazję zobaczyć, co nas oddziela od Draxa.
Jedynie jego sługusów.
To czarne...
Czy to...
Żona Draxa. Tak myślę.
Skąd wiesz?
Chowat.
Więc to musi być jego dom.
<laughs> Nie śpieszyło się wam zbytnio.
O.
Tylko głupcy gonią.
Chodź, kochany, wejdźmy do środka.
Drax, brachu.
Międlisz mi martwą muzykę.
Spoko, dobra? Ogarniam. No, wielkoludzie. Wiem, że mnie słyszysz.
Czemu mnie nękasz?
Znów go stracimy.
Chodź z nami.
Tu ja, bracie. Stormlord, pamiętasz?
Storm.
I reszta.
Ty umiesz to przemóc, Drax.
Stary Lord.
No weź, Drągalu, nie zostawiaj mnie z Quillem.
Drax, kolacja gotowa.
To nie jest Chowat.
To jest zrzucenie matrony.
Nie wiesz, o co mnie prosisz.
No szlak!
I znowu to samo? No dobra.
I mamy powtórkę.
Powtórka z rozrywki. 5 gniazd teraz, nie 3.
Dobra, znajdź i zniszcz jak poprzednio!
Szybko! Przejście zamierza się zamknąć. Nie zdołam temu zapobiec.
Dobra, biegnę do kolejnego.
Robimy co możemy!
Nie podołam przeszkodzie, gdy nękają mnie te niecnoty!
Kolejne, zniszczone.
Pracuję nad tym!
Jedynka. Chcę być taki, co mnie nic nie bije aktualnie.
Robimy co możemy! Dobra, powinno wystarczyć! Albo nie!
Chcę latać.
Żeby ci żyłka nie pękła!
To już ostatni!
Dobra, ostatni.
Nieznośny nieporządku! Zakończ te zabawy!
Zasłońcie oczodoły!
8 punktów mamy zdolności. Dobra, to grubo. Będziemy musieli za niedługo rozdać sobie je. Dzięki za to, widzowie, że byliście. A ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć, cześć.